Witajcie, moi drodzy. Skala Jana, skale duchowej mądrości. Dzisiaj jest atrakcyjna, bardzo ciekawa skala. Wszyscy wiecznie na niej siedzą, żeby się przekonać, czym i kim są. Skala numer pięć, ale my ją nazywamy skalą zesłańca. Zobaczcie, moi drodzy. Skala zesłańca, skala zbawienia. A czemuż to tak? Bo, moi drodzy, tutaj możemy sprawdzić, kim, czym jesteśmy. Kiedy my się rodzimy, kiedy my przychodzimy na świat, to my z reguły jesteśmy zawarci tutaj między utopistą a mówcą. To jest taki neutral. Taki człowiek by chciał dużo gadać, mówić, osiągać coś dzięki temu, a nie dzięki jakiejś tam pracy nad sobą. No ale przecież tak jakoś się ewolucja zaczyna, bo tu zobaczcie, mamy, jak się poprawimy, właściwie do wszystkiego ustosunkujemy, a wielkiego wysiłku wkładać w to nie trzeba, to staniemy się człowiekiem budzącym, potem zmieniającym się, potem adeptem, bo już pobieramy nauki u góry i taki ktoś zawsze jest w stałym kontakcie z siłami wyższymi i radzi się ich, co zrobić i jak. Potem jesteśmy świetlistym, posłanym jak Jezus. No i taka podpowiedź Zeus, czyli taki Bóg człowiek, czy też człowiek Bóg, który sporo potrafi. No ale oczywiście tutaj możemy iść i w drugą stronę powolutku: utopista, nowator, zafajdaniec, fanatyk, no i zaprzedaniec. Oczywiście to odczytujemy po drugim, po trzecim, po czwartym wcieleniu, po którymś tam. Przy okazji orientujemy się, jaki jest nasz charakter na tle stworzenia Bożego i też czy idziemy w dół, czy też idziemy do góry. No, sądzę, a tak na skalach z reguły wychodzi, że jesteśmy zagubieni w tym świecie. Ten świat jest nastawiony na programowanie ludzi, na tworzenie sztucznego wizerunku poprawności, a wszystko tylko i wyłącznie po to, żeby móc ludźmi sterować, żeby sądząc, że robią dobrze, po prostu podporządkowywali sobie innych, ich niszczyli, osaczali i tak dalej. Tutaj na dole, moi drodzy, mamy jeszcze precyzyjniejsze określenie naszej postawy. Zobaczcie, wahacz, taki nie wie, w którą stronę iść. Potem mamy tu już człowieka zwyczajnego, jest lepiej, pracujący nad sobą, bogobojny, taki prawdziwy, zapisany w prawie, a więc już przestrzegający praw duchowych i energetycznych i tych ludzkich, które pod te podpiąć można. No i w niebo wstąpiony, w niebo wzięty i świetlisty.
I idziemy w drugą stronę, mamy człowieka upadającego, mamy iluzjonistę, który tworzy przed innymi zaklęte kręgi nieprawdziwych wizji, podpowiadając, że wchodząc z nim w konszachty, wyjdą na tym bardzo dobrze. Potem już mamy typowego oszusta, który się z niczym nie kryje. To już mamy dyrygenta, u zaprzedaniec, u śmierdziel, bo taki człowiek cuchnie. Ludzie, którzy są tacy półźli, cuchną. Cuchną odchodami, cuchną taką śmiercią, rozpadem, stechlizną, szarą szafą, gdzie stara mysz leży pięć lat. Dlatego starzy ludzie, wielu starszych ludzi ma taki odór niewynikły z niewłaściwego funkcjonowania ciała i wydzielania się specyficznego potu. Tylko jest to smród, taki odór energetyczny, mówiący o co chodzi. Dlatego perfumy u starszych ludzi są takie modne. No i oczywiście śmierć to jest ktoś, kto poległ, kogo nie ma, a tak naprawdę mamy do czynienia tylko z ludzką skorupą. To tutaj to księga duszy, księga życia, to tutaj skala zesłańca zbawienia. Przynajmniej będą ludzie zorientowani, jacy są. Możemy każdego sprawdzić. Na przykład sprawdźmy Wałodię. Chyba wiecie, o co go chodzi. Kiedy się urodził, to uwaga, nie było takiej tragedii. Był tutaj człowiekiem upadającym. To nie jest aż tak źle. Natomiast dzisiaj jest człowiekiem prawdziwie złym, czyli może nie człowiekiem, no tak, człowiekiem, ale nie istotą ludzką. Forma, twór biologiczny, no nie, co wygląda jak człowiek, no nie, co się porusza, mówi, je, bije, skarży się, proponuje. Wygląda jak człowiek, mówi jak człowiek, ale to, co jest w sercu, to, co tam w środku siedzi, to niestety nie jest ludzka istota. I natomiast tutaj, gdybyśmy go sprawdzali, to przyszedł na ten świat, moi drodzy, nie było tak źle, bo między mówcą a budzącym się, ale bardzo szybko został zniszczony już za młodu, stał się utopistą, a dzisiaj to, co jest, to jest fanatyk. Zobaczcie, za zafań tańca, fanatyk. No jest tragedia, no, taki człowiek ma wszędzie zaburzenia. On o tym nie wie, ale on ma, on jest kontrolowany. On nie wychodzi poza czwarty wymiar. Na dodatek ma w sobie to lustro iluzji bardzo rozbudowane. Dzisiaj nagram materiał o tym, o wewnętrznym lustrze. Nie tym, które mówi o tym, co, że musimy żyć marzeniami, aby wszystko się spełniło, tylko mówię o O prawdziwych zapisach, jakie w nas są, takie energetyczne, w jedne wierzymy i dajemy im moc, w inne nie wierzymy, tę moc odbieramy, ale mamy tę iluzję białą, tę iluzję czarną, ale w rzeczywistości w jądrze duszy jest lustro prawdziwe. Możemy odczytać się tak jak tutaj. No ja nagram ten materiał. Tu, moi drodzy, możemy sprawdzić, bo ludzie mówią, że nad sobą pracują. No nie, czy tak rzeczywiście wygląda. Zobaczcie, tutaj mamy y, przemianę idącą w drugą stronę. Może być co najwyżej udawana, ale to jest taka przemiana wstępna, wątpliwa, całkiem jej brak i ciemna przemiana. Człowiek się stacza, uzurpuje sobie prawo do wszystkiego, nawet do własnej wspaniałości i wytykania palcem drugiemu człowiekowi tego, co nam niemiłe. Zaczyna się kontrola, zaczyna się podporządkowanie, zaczyna się czarny świt rzeczywistości. No i tutaj mamy ludzi, mamy obszar, gdzie faktycznie ktoś nad sobą pracuje. Mamy tutaj przemianę taką uruchamianą, o, idącą, biegnąca, lecąca, no i oczywiście prawdziwa. Ale z reguły tak jest, że ta prawdziwa, jeśli nad sobą pracujemy, to tak od czasu do czasu wpada. Tutaj, moi drodzy, u góry mamy ym, też taką skalkę, która mówi, czym promieniujemy. My możemy się nafiołkować, żeby mieć inny zapach, ale prawdziwa moc albo kogoś osłabi, albo kogoś wesprze. Tu, moi drodzy, yy, sprawdzamy, jak człowiek promieniuje, czym nasyca świat, czym przenika drugiego człowieka. Poziom kamienia średni, czyli człowiek beton, ani plus, ani minus. Tu jest kłucie złem, już zatruwanie duszy, zatruwanie ducha, zatruwanie całej istoty i grzebanie człowieka. Wałodia jest na zatruwaniu całej istoty. Więc ludzie, którzy są w jego otoczeniu, po prostu głupieją, zmieniają się, nie wiedzą, co się dzieje, czują się, jakby pili od rana do wieczora lub zażywali narkotyki. A tu w drugą stronę, proszę, pojawia się promieniowanie światłem, nasączanie dobrem, bratanie się z drugim człowiekiem, prowadzenie ku światłu, no i jednoczenie ze światłością, czyli z aktywnym światłem istnienia.
Moi drodzy, jest też tutaj taka ciekawa rzecz. Wiemy, że oprócz egoni-, egoizmu istnieje egonizm. Egonizm mówi o tym, że my chcemy być mocni, że my chcemy poćwiczyć, że my chcemy umieć strzelać, dyskutować, a wszystko po to, żeby w razie czego stanąć w obronie własnych interesów, jak i drugiego porządnego człowieka. Staramy się być dobrzy. Natomiast egoizm zawsze doprowadza do tego, byśmy my skupiali uwagę na sobie, byśmy odcinali się od ludzi, by o nas nic nie wiedzieli, a my byśmy na nich polowali. Czyli mamy coś, co jest no nie za ciekawe, czyli egoizm i to, co no, wymagałoby nie tylko omówienia, ale także takiego naukowego podejścia do takiego układu wewnętrznych energii, czyli egonizm. I zobaczcie, co tu my mały, mamy. Istnieje biały głód mocy i czarny głód mocy. Co to znaczy? Jak chcę zawalczyć o to, by w kraju było dobrze, dać cząstkę siebie, to ja muszę dyskutować, ja muszę przekonywać, ja, ja muszę chcieć po prostu na innych wpływać. Ale ten wpływ jest dobry. I tu możemy sprawdzić ten poziom, czyli biały głód mocy, uruchamiany, wspierający, twórczy. Oczywiście może to dotyczyć taki odczyt też chwilowej postawy, bo akurat chcemy z Zosią się dogadać i tam się o coś staramy, w jakiś sposób urabiamy rodzinę lub też zaczynamy się w nią poprawnie wpisywać. I wtedy może wyskoczyć biały głód mocy, co dobrze o nas świadczy. W przeciwnym razie wyskoczy czarny głód mocy, zwykły, zaślepiony i monstrualny. I tu możemy sprawdzić też tak wartość procentową. Też, moi drodzy, mamy, możemy wtedy odczytać, jaką formę ataku moralnego ktoś stosuje, no nie, i, i sam atak formalny, jaki ma charakter. Atak moralny, wykorzystanie, czyli zawsze musi być na zysk, żerowanie na kimś, szalbierstwo, kradzież, czyli oślepianie, grabież, czyli ogłupianie i rujnowanie, czyli egzystencjalna, psychiczno-umysłowa lobotomia. No i formy ataku moralnego, ich zawsze może być kilka. O, brak akurat. Potem mamy podstępność, znieczulicę, wrogość, napastliwość. Nie, tutaj była obojętność. Tu jest podstępność, zakłamanie i zwyrodnienie.
I tutaj, moi drodzy, tak jak tu był czarny i biały głód mocy, to tak mamy tu czarny i biały głód autorytetu. Ten, który mówi o tym, że jest źle, zaczyna się od płaskiego, czyli tendencyjny, od zwodniczego głodu autorytetu, podporządkowującego sobie ludzi, usłużnemu ciemności, czyli żądza przewodzenia, jak i głód okrutny, wszystko niszczący. No i biały głód autorytetu, dzięki któremu odważymy się drugiemu pomóc, świadkować, jak i też oficjalnie mówić prawdę, choć za to możemy zapłacić. I my mamy tak, minimalny biały głód autorytetu, taki już pomagający, wspierający ludzi, łączący ze światłem i scalający ze światłością. Czyli jak widzimy na tej skali, odczytujemy, jakby powiedzieć, dwustronność człowieka. Człowieka, który może być widziany w białym, jak i czarnym lustrze, a też w pewnych etapach swojego życia może przeskakiwać. No bo cóż, wiemy, że trudno bywa, jeśli trafimy do środowiska, w którym jest ciężko, nie ma co jeść, nie ma jak spać, pracuje się, niewolą cię tak jak w Chinach w ich fabrykach, no to moi drodzy, mało kto tam wytrzyma. Po prostu człowiek cierpi i choć ma małe możliwości, to jednak przechodzi na stroje egoizmu, na stronę egoizmu, żeby po prostu choć w jakichś tam chwilach wyrwać coś dla siebie. Dlatego jak spotykamy się z ludźmi tak ogólnie, nie mówimy jednostkowo, z ludźmi biednymi, którzy no, nie mają szansy na to, żeby kupić sobie auto, żeby godnie żyć, to zauważcie, że oni bezwzględnie wykorzystają każdą okazję, żeby drugiemu coś zabrać, na nim się przejechać, żeby mieć z tego korzyść. Bo wiedzą, że to na krótką chwilę, choćby na dwa dni, poprawi ich życie i być może to będzie ostatnia taka chwila w ich życiu. Dlatego mamy zawsze ten plus i minus ludzkiej natury. I tu, moi drodzy, odczytujemy jeszcze inne rzeczy. Mamy biały głód walki i czarny głód walki. Przy czarnym głodzie walki ścieramy się z prawem, ze światem, z ludźmi, z Bogiem, a potem nawet z samym sobą. Biały głód walki, no to walczymy o prawo, o świat, o ludzi, o Boga i na końcu wreszcie o samego siebie. Możemy też tutaj sprawdzić, moi drodzy, tak zwane prawo serca. Jakie ono jest? To jest Nieaktywne, wstępne i tu programowe, gdzie człowiek pomaga innym, czy też sytuacjom, choć motywuje się prawem moralnym, ale za to na siłę dopasowuje już te prawo do praw wyższych. I później no, mamy prawo serca już życzliwe, żarliwe, prawdziwe, duchowe, prowadzącego, no i boskie. Czyli jak widzimy, wszędzie tutaj, bo przemiana jest praktykowana, możemy odkryć, iż ludzie, którzy świadomie nad sobą pracują, nad lepszym synchronizowaniem się z otoczeniem, ze światem, z ludźmi, z Bogiem i z samym sobą, to powolutku na tym wygrywają. Ich rezonowanie z całością jest lepsze i doprowadzić może nawet do jedności z całością. No a u mistyków, tych prawdziwych, nawet do pojednania. Tu na takiej skali możemy śledzić te wysiłki, czy są prawdziwe, czy ktoś kituje, robiąc nas w bambuko. Chciałem powiedzieć w balona, ale nie wiem, co jest młodsze, a co starsze. No i tu jeszcze głód nienawiści, szyderstwo energetyczne, złowrogość, zwodzenie duszy, zwodzenie ducha i destrukcja. Moi drodzy, tu jest też taka ciekawa skala, która mówi o tym, że naszym obowiązkiem, tak jak dbamy o sytość, o jedzenie, żeby nasze ciało właściwie funkcjonowało, to podobnie mamy działać o ciała energetyczne. Skala radości tutaj, tego zadowolenia z życia jest kluczowa. To jest takie jadło, to jest wyższa wibracja, do której się przyzwyczajamy i dzięki której powolutku otwieramy te nasze podwoje do wyższych światów energetycznych. Na początku do pola kwantowego. I tutaj możemy sprawdzić, czy jesteśmy w radości. Mamy brak energii, brak płynów, bo radości nie ma. Później mamy taki poziom suchy. Potem jesteśmy lekko radością pijani, napełnieni nią, o balon i odlot, czyli mówimy gleba. Człowiek jest w takiej radości, że jest aż szczęśliwy. Gdybyśmy Wołodię tutaj brali pod uwagę, to moi drodzy, on ma ciężkie dni. Te ciężkie dni są u niego tak od sześciu lat, bo po prostu jest brak energii, radości, czyli nie potrafi, nawet jak czyni źle, jak innych bije, jak innych usadza, podporządkowuje, to nie potrafi z tego czerpać radości. Czyli mamy do czynienia z człowiekiem, który musi być Bogiem w każdym calu, który jak spojrzy na kogoś i coś mu się nie spodoba, to ten ktoś powinien zemrzeć. I to w okamgnieniu. Dlatego jego radość praktycznie nie istnieje.
Dobrze, moi drodzy, teraz zobaczmy, bo jest jeszcze druga strona tej skali i wszystko tutaj ujęte pod kątem duchowych, energetycznych wartości, dzięki którym możemy przeanalizować, jak my karmicznie wyglądamy. I zobaczmy. Tutaj taka jedna, aha, karmicznie to możemy wziąć pod uwagę tutaj tę skalę. Tu mówimy o księdze światłości i ciemności. Zobaczcie, jak idziemy w drugą ku rozpadowi, czyli od pierwszego do umownego dwunastego poziomu, to mamy tutaj, że ciemność ciało przenika, potem modyfikuje, potem duszę, potem modyfikuje ducha, potem już zabija całą istotę i z człowieka jest trup, tak jak z Wałodii. Ale kiedy idziemy w drugą stronę, a to już jest wysiłek, to jest męka, to wymaga poświęcenia i wsparcia ludzi, którzy są przy nas, to tutaj idziemy w stronę światłości. I tutaj mamy tak, światło odeszłe, światło wypaczone, światło ujrzane, światło wchłaniane, światło centrowane, gromadzone już w nas, światło jednoczące całość istoty ludzkiej, światło energetyczne, duchowe, światłość duchowa, światłość Stwórca, światłość matryca i Bóg. Różnie to tutaj można ująć, można troszeczkę innych nazw u, um, użyć, ale to na jedno wychodzi. I teraz tu niżej. Boża odpowiedzialność składa się z ładu Bożego i Bożej sprawiedliwości. Ład Boży zaś tworzy Boża miłość, Boże rozumienie, Boża radość i Boże uniesienie. To dla tych, którzy są w kontakcie z siłami wyższymi i nie wiedzieć czemu co chwilę wpadają w ekstazę, w zachwyt, w uniesienia. I okazuje się, że to Boże uniesienie, czy Boża radość, Boże rozumienie, czy też miłość Boża, że to wszystko, jak odczuwamy, po prostu w jakiś sposób nas tak unosi, że wchodzimy w stan błogostanu i szczęścia. Dobrze. I teraz tu przeczytamy, jak y, y, mamy spojrzeć na ten, na ten ostatni diagram. Zobaczcie. Przyzwyczajenie energetycznie kształtuje ruch ku prawu totalnego podporządkowania lub ku prawu wolnego wyboru. Wypełnienia energetyczne, no myśli, marzenia, projekty, oj, nasiąkamy różnymi rzeczami. Wypełnienia energetyczne są zapisem dobra i zła w człowieku. By wiedzieć, jaka wartość kształtuje się na skali zrodzenia, sprawdzaj w ilu procentach.
I ja na tej skali dość długo ćwiczyłem, żeby swoje odruchy w jakiś sposób właściwie interpretować. Czasami mi się właśnie wydawało, że ja za bardzo naciskam, że nie powinienem sugerować, ale się później okazało, że to był biały głód autorytetu, biały głód walki, że chciałem, aby temu komuś było lepiej, a nie, że się narzucałem. I tutaj sprawdzamy, w ilu procentach jest się dla ludzi, a w ilu procentach oni są dla nas. W ilu procentach jesteśmy dla świata, a w ilu procentach świat jest dla nas. W ilu procentach jesteśmy dla Ojca, a w ilu procentach Ojciec jest dla nas. Bardzo ładnie to się wszystko odczytuje, stajemy się czytelni, przejrzyści energetyczni. No i tutaj oczywiście możemy sprawdzić te przyzwyczajenia energetyczne. Ciemność pochłania, modyfikuje, pokonuje. Mamy już martwe serce i króluje w nas to, co najgorsze. Upadek człowieka. Także jak widzimy, moi drodzy, te, ta skala, tutaj skala, ja to nazywam skalą zesłańca, no nie, jest naprawdę taka podstawowa, taka wzorcowa. Można tu zanalizować naszą każdą myśl, każdą ciągotkę, ka- <clears throat> każdą formę zachowania, która jest przecież jakąś wypadkową sił, z którymi się zmagamy. I od nas tylko zależy, czy my w jakiś sposób będziemy się właściwie synchronizować, właściwie z tego wycho- wychodzić, czy też będziemy to wszystko niszczyć, żeby pokazać, że to my rządzimy i nas tykać nie wolno. No warto w to wejść, pojawiają się podczas odczytów wtedy piękne wizje, podpowiedzi, przychodzą przewodnicy. No moi drodzy, aż chce się wtedy innym odczytywać. Ale no niestety to jest świat no nie taki, jakim byśmy go chcieli widzieć. Jest to planeta czyśćcowa, więc ludzie no, są zdefektowani, są spaczeni. Więc jak zaczynamy odczytywać to, co jest, to jeszcze się obrażają. Dlatego ja nie odczytuję nigdy nikomu, chyba że to są moi znajomi, którzy się we wszystkim orientują. Wtedy mogę ich na coś naprowadzić. Natomiast by, ludzie są, bo poznają skalę, są nimi zaoferowani, zaraz chcą błysnąć jakąś niesamowitą wiedzą. I tutaj przykładem takiego nieodpowiedniego zachowania był taki pan, który w Warszawie przyszedł z dwa razy na warsztaty i moi drodzy, choć mówiłem, żeby się nie afektować, nie oferować swojej pomocy przy poznaniu prawdy, to skalę zabierał nawet do zakładu pracy i innym mówił, jacy są.
Chyba się domyślacie, że sam był jeszcze gorszy i chciał na siłę siebie w iluzji odczytując, pokazać, że to oni są gorsi i on nad sobą pracować nie musi. Stracił pracę w tydzień. No, zasłużył na to? Tak, zasłużył. No, ale to też pogarsza sytuację, bo później jest jeszcze bardziej rozeźlony. No, ale na pewno pracę znalazł. Także, moi drodzy, skala jest piękna, bardzo fajna. O, tu jeszcze mamy skalę pasożytnictwa, czyli człowiek normalny. O, zmoczony, czyli psujący życie swoim i obcym. Żubr, czyli zatwardziały baran. Pasożyt, oj, oj, oj. Hiena, barikol, czyli ludzki gangster, no i menda. Menda, no to menda będzie upijać ci krwi, ile wlezie. I nieważne, czy wyssie z ciebie wszystko, czy też nie, to ona ma być zadowolona, a nie ty. No i tym strasznym, dramatycznym niemal zdaniem kończę dzisiejsze spotkanie.